Młoda dziewczyno, która dokonałaś tutaj makabrycznego czynu, postanowiłaś zakończyć swojego żywota. Czy jesteś tutaj obecna ze mną w tym miejscu? Młoda dziewczyno, czy jesteś tutaj ze mną? Słuchajcie, jak widzicie, dojechałem w pewne miejsce, które ma bardzo przytłaczającą historię. Widzieliście, że jechałem za dnia. Praktycznie była to już końcówka dnia. Teraz już jest naprawdę ciemno. A odcinek jest przytłaczający dlatego, ponieważ skrywa bardzo, bardzo brutalną, mroczną historię pewnej dziewczyny. I słuchajcie, są to budynki na uboczu miasta. Prawdopodobnie stare magazyny. Miejsce, gdzie można było przyjść niespostrzeżenie i zrobić to, co planowała ta dziewczyna już od dłuższego czasu. Ale o tym za chwilę. Króciutkie intro i widzimy się na zewnątrz. Jak możecie zobaczyć, jest już naprawdę ciemno i klimat, aby opowiedzieć wam tą smutną, przerażającą historię, jest, myślę, odpowiedni. Oczywiście wziąłem ze sobą przyrząd K2, żeby ewentualnie sprawdzić, czy coś, jakaś anomalia w tym miejscu występuje oczywiście. Słuchajcie, nie wiem, czy to będzie widać. Przed sobą mam pewien stary, opuszczony magazyn. Za tym magazynem znajdują się jeszcze jakieś inne pomieszczenia gospodarcze z kominem. I tak powiem wam szczerze, nie mam pojęcia, co tutaj mogło się znajdować. Czy jakiś magazyn paszy, czy cokolwiek, ale no obiekt jest mi nieznanego przeznaczenia tak naprawdę.
Jak możecie zobaczyć, tak to się prezentuje. Zobaczmy, czy w ogóle jest tutaj gdzieś wejście, bo podejrzewam, że mogą być zabite. Słuchajcie, u góry okna są powybijane. Powybijane, ale są również kraty w oknach. A więc myślę, że ktoś tutaj próbował to zabezpieczyć przed tym, aby nikt więcej nie zrobił sobie tutaj krzywdy. Kurczę, to wszystko jest tutaj, moi drodzy, zarośnięte. Również tu jest jakieś pomieszczenie, ale jest mocno zarośnięte. Nie wiem, czy damy radę wejść w ogóle do niego. Nie wiem, czy widzicie, tam z tyłu wystaje komin. Możecie mi wierzyć na słowo. Zobaczcie sami, jaki jest klimat. Powietrze jest już o wiele chłodniejsze niż nasz organizm i przepięknie unosi się para. Oczywiście tam do tyłu też sobie zajrzymy. Zobaczymy, czy będzie się tam <clears throat> ujawniała jakakolwiek anomalia. Powiem wam, że już teraz mnie zaczyna dusić w gardle. Nie wiem, czy wydziela się tutaj coś dziwnego, jakieś dziwne substancje chemiczne, ale naprawdę coś mnie tutaj drapie w gardle. <coughs> A więc tak jak powiedziałem wam wcześniej, miejsce to związane jest z pewną młodą dziewczyną, uczennicą podstawówki. Słuchajcie, no zobaczmy, czy jest tu jakiekolwiek wejście do tego obiektu. Oczywiście musimy uważać pod nogi, aby nie wpaść w żadną dziurę. Zobaczcie. Zobaczcie, mamy rozwalone drzwi, także na pewno możemy sobie tutaj wejść. O kurczę, jak widzicie, ale tu panuje echo. Jak widzicie, pomieszczenie jest wyczyszczone do cna. I zdaje się, że tam jest wejście jeszcze na klatkę schodową. No i słuchajcie, nie wiem dokładnie w którym miejscu doszło tutaj do tej tragedii, czy piętro wyżej, czy tu, ale Już teraz, powiem wam szczerze, ten sznur bardzo, bardzo źle mi się kojarzy. I naprawdę nie wiem, czy to było w tym miejscu, ale mogę podejrzewać. Zobaczcie, są tu ślady cięć. Tak jakby sznurek był odcinany albo po prostu pękł. Z tego co mi wiadomo, dziewczyna nie była za postawna, była dosyć szczupła. <clears throat> Dobra, zanim wam dokończę opowiadać, zobaczmy, co skrywa się u góry. A jeszcze tu mamy pomieszczenie. Powiem wam, samemu nocą po takich opuszczonych magazynach nienawidzę chodzić. Zwłaszcza kiedy wiemy, jak przytłaczająca aura panuje w związku z historią. Kurczę, co to były za preparaty? Wolę tutaj nie podchodzić. Nie wiadomo, co się tutaj skrywa. Uwaga! Dopuszczalne obciążenie użytkowe stropu. Aha, okej. I zobaczcie, jest tu czapeczka Roll Mix. A więc kurczę, możliwe, że coś tutaj było z paszami. Ale dlaczego jest piec z kominem? Może nie piec, ale pomieszczenie z kominem, które wam oczywiście za chwilę pokażę. Oczywiście tu musimy uważać, aby nie wpaść na dół. Moi drodzy, kolejna dziura, na którą trzeba uważać. Tej dziury prawie nie zauważyłem. Praktycznie w każdych oknach są kraty. Tak jak wspomniałem, dziewczyna, która popełniła straszną rzecz, była młoda. Prawdopodobnie ostatnia klasa podstawówki, a więc 8. klasa. I tak jak dzisiaj w modzie jest, że dziewczyny są naprawdę szczupłe, tak w tamtym okresie Takie osoby były naprawdę mocno, mocno hejtowane. Ale tak, dziewczyna się podłamała. Można powiedzieć, że żaden chłopak jej nie chciał. Wszyscy się z niej wyśmiewali. Koleżanki, rówieśniczki w klasie. Nie miała naprawdę żadnego oparcia. Nie miała żadnej przyjaciółki, która mogłaby ją wesprzeć. Oczywiście rodzice starali się jak mogli. Chodzili z nią do psychologa. Ale niestety emocje wzięły górą i doszło do tego, o czym wspomniałem. Sami widzieliście sznur na dole. Ja nie jestem pewny, czy to jest naprawdę to miejsce, w którym to zrobiła, czy miejsce obok, do którego za chwilę pójdziemy. Wiecie co? Zobaczymy, czy K2 w tamtym miejscu na dole coś pokaże. Jak widzicie albo i nie, na chwilę obecną świeci się tylko jedna dioda na K2. Stoję przy tym sznurze, o którym wam opowiadałem. Młoda dziewczyno, która dokonałaś tutaj makabrycznego czynu, postanowiłaś zakończyć swojego żywota. Czy jesteś tutaj obecna ze mną w tym miejscu? Jeżeli tak, daj mi jakikolwiek znak, że tu jesteś. Nie bój się mnie, nie chcę zrobić ci krzywdy. Wiem, że prawdopodobnie cierpisz. Jeżeli twoja dusza nadal tu jest, proszę podejdź do tego urządzenia, wpłyń na to urządzenie, pobierz z niego energię i spraw, aby zaświeciły się wszystkie diody na tym urządzeniu. Dzięki temu urządzeniu będę mógł zobaczyć, czy twój byt jest tutaj obecny.
Ale przerażająca cisza, powiem wam. Czy to, co mówili ludzie, jest prawdą, że przyszłaś tutaj, aby to zrobić? Czy to jest ta lina, ten sznur, gdzie wydałaś ostatnie tchnienie? Jeśli jesteś tutaj ze mną, wpłyń na to urządzenie. Zaświeć wszystkie diody, pobierz energię z tego przyrządu. Nie musisz się mnie bać. Możesz śmiało podejść do tego urządzenia. Chcę tylko z tobą porozmawiać. Chcę tylko się upewnić, że ciebie tutaj nie ma. A jeśli jesteś, wpłyń na to urządzenie, proszę.
Dobra, słuchajcie, wydaje się, że nic tutaj nie występuje. Spróbujemy zobaczyć kolejne pomieszczenie, które jest za tym budynkiem. Podejdziemy jeszcze raz do sznura. Upewnimy się, że nic się tam nie działo. Masz ostatnią szansę, aby dać o sobie znać. Jeśli tutaj jesteś, wpłyń na to urządzenie. Proszę cię po raz ostatni. Wpłyń na to urządzenie, pobierz z niego energię. Zaświeć wszystkie diody, abym wiedział, że tu jesteś. Okej, moi drodzy. Przejdziemy do kolejnego pomieszczenia, które jest z tyłu. Zobaczymy, czy tam będzie się coś działo. Ale pięknie księżyc świeci, moi drodzy. Powiem wam szczerze, że widzę tutaj wydeptane ścieżki. Mam nadzieję, że jestem tutaj sam. Że na nikogo się tutaj nie napatoczę. O kurczę. Zobaczcie, co tu się działo w ogóle. Dobra, mamy tutaj jakąś siatkę. Kurczę, jakby teraz mi wyskoczyła jakaś zwierzyna. Chyba bym opuścił. <laughs> Dobra, co my tu mamy? Mamy jakieś pozostałości. Co to jest? Jakaś ziemianka? Żeby tylko tu nie wpaść, moi drodzy.
Czy da się tutaj wejść w ogóle? Kurczaki, jak tam przejść? Się cały pokolę tutaj. Słuchajcie, jestem wewnątrz tego obiektu z kominem. Ja będę tak świecił mocno na K2, abyście widzieli cokolwiek. Młoda dziewczyno, czy jesteś tutaj ze mną? O, fuck. O, ja cię kręcę. Czy to ty? Bardzo ci dziękuję, że wpłynęłaś na to urządzenie. O kurczę, ale poczułem to na sobie. Ale mam dreszcze na plecach, moi drodzy. Jesteś tutaj jeszcze? Gdzie się podziałaś? Czy to byłaś ty? Jeżeli tak, jeżeli to byłaś ty, zrób to jeszcze raz. Zrób to jeszcze raz, abym wiedział, że nie było to przypadkowe. Wpłyń na to urządzenie. Zaświeć wszystkie diody. Czy poszłaś sobie do drugiego pomieszczenia? Idę za tobą. Czy to byłaś ty?
Powiem wam szczerze. Młoda dziewczyno, czy to byłaś ty? Czy oprócz ciebie jest tu jeszcze ktoś, kto nie chce, abym tutaj przebywał? Jeżeli to jesteś ty, młoda kobieto, zrób to jeszcze raz, wpłyń na to urządzenie. Wpłyń na to urządzenie i zaświeć wszystkie diody. Bawisz się ze mną w chowanego? Poczułem tą twoją energię, którą pobrałeś z przyrządu, ale chcę się upewnić, że to jesteś ty. Niestety nie mam jak się z tobą skontaktować w inny sposób. Mam tylko ten przyrząd przy sobie. Jeżeli jeszcze tu jesteś, zaświeć wszystkie diody. Zbliż się do tego urządzenia. Bardzo ci dziękuję. Czuję twoją energię, bardzo silną energię. Ale zobaczcie, jak mi się trzęsie ręka. Czuję twoją energię. Dobra, słuchaj, nie chcę cię niepokoić. Zostawiam cię tutaj w tym miejscu. Zostawiam ciebie tutaj i wychodzę. Proszę cię tylko o to, abyś pozostała w tym miejscu i nie szła za mną. Zostań tutaj. Czy to znaczy, że mnie zrozumiałaś? Dziękuję za twoje odpowiedzi. Opuszczam to miejsce. Nie idź za mną. Powiem wam szczerze, nie spodziewałem się tego. Naprawdę się tego nie spodziewałem.
Ale czułem energię, moi drodzy. Naprawdę. I teraz też szczekające psy z sąsiadujących domostw nieopodal. Dobra, żebym nie wpadł w tą dziurę. Słuchajcie, ten lasek mnie lekko przeraża. Ja stąd idę. Słuchajcie, nie mam jak naprawdę, nie mam jak w inny sposób potwierdzić, czy to była ona, czy to był byt tej dziewczyny. Ale energia była naprawdę silna. Czekajcie, bo się zgubiłem. Dobra, tu jest wyjście. Kurczę, powiem wam szczerze, muszę się zaopatrzyć w... Kurde. Muszę się zaopatrzyć w inne przyrządy, bo na podstawie samej K2 ciężko jest wywnioskować, czy to, co się teraz wydarzyło, było prawdziwe, czy zbiegiem okoliczności. Kurde, gdzie ja idę? Zgubiłem się. Czekajcie, straciłem orientację przez chwilę. Ale tego budynku nie widziałem. Zobaczcie, jest tu jakiś budynek. Uwaga, grozi zawaleniem. To prawdopodobnie była stodoła. Okej. Jak to się stało, że ja tu jestem? Dobra, jest wyjście, kurczę. Można się pogubić, naprawdę. Ale powiem wam szczerze, to było <laughs> lekko przerażające. Nie spodziewałem się tego, naprawdę. Sami widzieliście, że w tym budynku K2 w ogóle nie reagowało.
I to w miejscu, gdzie widzieliście, była lina tak naprawdę. Masakra. Dobra. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym odcinku. Ja już uciekam. Pozdrawiam was serdecznie, drodzy widzowie, patroni. Pozdrawiam zwłaszcza tutaj Damiana. Mam nadzieję, Damian, że w końcu znowu się wyrwiesz. Że uda nam się razem coś nagrać. Kurczę, nie mogę dojść do ładu z tym światłem. To by było na tyle w tym odcinku. Ja już uciekam, robi się chłodno. Tak jak powiedziałem, dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej sytuacji. Ja wiem, że sama K2 za wiele, za wiele tutaj nam nie wskaże, ale niepokoi mnie to, że na moje wezwania coś się działo na tym przyrządzie. Ale tego przecież chciałem. Dziwna sytuacja, dobra. Ja już uciekam. Zostawcie łapkę w górę. Subika, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. I do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.